Witam Was, znajdujemy się przy sklepie Woolworth i zobaczymy, co w takim sklepie można kupić. Widzę, że teraz są duże promocje. Zobaczymy na co. Zobaczcie, takie duże pluszaki po 5 euro. Naprawdę na święta można super fajne rzeczy zobaczyć. Miski po euro, szklanki po euro 75. Takie fajne już na herbatkę na święta. Tutaj już takie ozdobione porcelanowe po 3 euro. Tacki różne, żeby wyłożyć jedzenie, też po euro. Takie super szklanki, one są po 3, też po euro. Zobaczcie, za 2 euro jakie fajne portfele można sobie kupić. Jakie super miski dla psów. Nie wiem, czy one są, czy to jest wszystko po euro 50, bo jest tylko jedna cena. No ale kto by takiego czegoś nie kupił za euro 50? Zobaczcie, taka wyprzedaż jest teraz, że... Zobaczcie, tu też wszystko po euro 50. Naprawdę ten sklep jest dość duży, więc wiele rzeczy się tutaj znajduje. Warto zajrzeć. No nic, ja już lecę. Trzymajcie się, do następnego, cześć.